Yo, siemano. I głupi białas trafi. Gdzie strzeli? Lewo, prawo, lewo, prawo. Rzucimy się w prawo i... I... Głupi czarnuch, nie! Trafi w środek. Nie! No! Fuck off, Hernandez. Daj czarnuchowi głupiemu kartkę. Grunt się zarwał, jak się glebnął, patrzcie to. No normalnie jak kosiara kosi trawę jak. Patrzcie, teraz temu pedałowi wsadzimy bramkę. Gdzie se do muru ich dołączasz? Tak chcesz się bawić? O kurde, za lekko. Dejmne. No co za głupi murzyn! No co? To chyba cię posadziło coś. To trafi do sądu. Za jakie grzechy? Czerwona kartka, no co to miało być? Znowu ten głupi biała z karnego strzela. No co to ma być? No kurde! Głupi białas! No to wszystko trafi do sądu. Popatrzcie, pedała jednego, nie chce wyjść z meczu. Pewnie musiał szybko na kibel biec. Kurde, po meczu. Co za śmieciowy białas, no chyba go zniszczę, jak tam dotar- dotrę do niego. No dalej, nie dość, że jeszcze dostałem kartkę od tego pedała sędziego Blondiego za nic, to jeszcze ten pedał nie chce wyjść. Pewnie ma taką bolesną obstrukcję, nie? Że to jest historia. No co za pindol jeden, no i co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię? F C Wieśniaki kontra drużyna A. Potężny skład przeciwnika F C Wieśniaki z oryginalnym herbem F C Napoli. Coś jest nie tak, Wieśniaki z nami prowadzą. Nie podoba mi się to. Do przerwy dwa dwa. F C Wieśniaki mogą swoje prowadzenie kopnąć w dupę. Dwa razy Monier, czterdziesta czwarta, czterdziesta piąta i F C Wieśniaki. To jest druga bramka. F C Wieśniaki mogą pocałować się w dupę. Patrzcie, za co y, dostaje się karne oto w tej FIFA trzynaście. W naszym pożegnalnym odcinku serii, bo nie powiedziałem, no oczywiście nie pokazane, ale Lisandro Lopez, Lisandro Lopez, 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 gol, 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 o Jezu, gol, ale stopień podniecenia, gol! Super, przydrewniaczenie bramkarza, patrzcie to. Ale drewniok z tego, z tego Sirigu. Włoski bramkarz drewniok jeden. W fabryce drewna go zrobili. Patrzcie, jakie drewno. Ojojoj, znowuż przydrewniaczył. Przy nim to by się sztil normalnie złamał. Zobaczcie to. A fryzurę dodając to ma taką, jakby go dopiero z zoo wypuścili. No patrzcie tego pedała, śmiecia!
W tym filmiku. Przepraszam. No patrzcie tego pedała, co on zrobił z moim Munierem. Ale mu z piąchy, puf, no zgwałcił go. No co za pedał. No zgwałcił mojego zawodnika. No gdzie mu te piąchy w mordę wsadzasz? I w ten oto sposób F C Wiocha została pokonana siedem do trzech. Jeszcze w dziewięćdziesiątej minucie Giaccherini strzelił mi gola. Takiego dosyć farciarskiego. Ale to już są, przepraszam, katar. To już są takie, e, to są takie, e, kurde, to są już takie, o, szczegóły minimalne, takie drugorzędne w ogóle tam. No, to to mm, był taki krótki, pożegnalny odcinek serii FIFA trzynaście. Jeżeli wam się spodobał, możecie dać lajka. Jeżeli nie, to nie musicie, to też możecie dać lajka. Yy, jeżeli chcecie oglądać mnie na bieżąco, zasubskrybuj. Jeżeli nie, to też zasubskrybuj. Yy, napisz w komentarzu, czy chciałbyś, czy chciałbyś taką formę pożegnania w każdej serii. Yy, jeżeli tak, komentarz. Jeżeli nie, też komentarz. No to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.